Jestem magnesem na pieniądze.
Zawsze dostaję dokładnie to, czego chcę. Jestem osobą godną wszystkich dobrych rzeczy, jakie w życiu
Zasługuję na bogactwo.
Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaje, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaje, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem.
Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion. Bogactwo spływa do mnie lawiną obfitości właśnie teraz. Ja wzbogacam się każdego dnia. Ja jestem dobrobytem i bogactwem. Ja prowadzę wystawne i luksusowe życie. Każdy pieniądz, który wydaję, wraca do mnie pomnożony razy milion.